Dziś na początek szpiegostwo Korei, rolnicy zatrzymani, kryzys pracowniczy w Niemczech i na koniec ciekawa ciekawostka z USA. No nie. Co ja właściwie robię? Przecież ubiera się choinkę, a nie statyw. Tyle, że ja choinki nie mam. No i co ja teraz zrobię? Przecież teraz to już na pewno ceny to z kosmosu jakieś. A nie! Tu z pomocą przychodzi partner dzisiejszego odcinka, firma LetyShops. LetyShops to cashback, który działa na zasadzie polecania swoim użytkownikom firm, z którymi współpracują, za co oni dostają prowizję i tą właśnie prowizją dzielą się z nami, z użytkownikami LetyShops, czyli mówiąc wprost, za wszystko płacicie mniej. Wystarczy się szybko zarejestrować, pobrać wtyczkę na swój komputer lub telefon i przy każdym zakupie będzie wam się wyświetlać powiadomienie, ile kasy zaoszczędziliście. Co więcej, LetyShops działa w ponad 3000 sklepów, więc zawsze możecie trochę kasy odłożyć. Zobaczcie, jakie to proste. Muszę kupić tę choinkę, o której mówiłem na początku. Wchodzę na Allegro, wpisuję choinka 180 cm na pniu z szyszkami, aktywuję wtyczkę, kupuję i w ten sposób zaoszczędziłem. No i tyle. Takie to proste. Więc jak też kupujecie prezenty lub choinkę, jak ja na ostatni moment, to wiecie, jak świetnie można sobie poradzić z tymi absurdalnymi cenami. Link jak zawsze macie w opisie i przypiętym komentarzu. Wbijajcie, a teraz pierwszy temat.
Up until 1989, the Austrian capital was the last outpost of the Western world in Central Europe.
Stolica Austrii od dawna jest węzłem przerzutowym dla Korei Północnej, która objęta jest silnymi sankcjami. Wiedeń, jak pisze Bloomberg, jest bramą do Europy dla nielicznych, ale groźnych szpiegów, których północno-koreański reżim ma w tym regionie świata. Bloomberg powołuje się na wysokiego rangą urzędnika zachodniego wywiadu, który zna północno-koreańską sieć szpiegowską działającą w Europie. Według jego informacji w Europie znajduje się 10 agentów Ministerstwa Bezpieczeństwa Państwowego Korei Północnej. Co najmniej jeden z nich regularnie ma działać poza Wiedniem. Poza gromadzeniem podstawowych informacji, główną misją agentów jest nadzorowanie ambasad i dyplomatów reżimu. Nadzorują oni również nielegalne operacje zaopatrzenia, prowadzą dochodzenia w sprawie zaginionych osób i wyszukują osoby, które zostały wezwane z powrotem do Korei Północnej. Według oficjera wywiadu, który prosił o nieujawnienie tożsamości, Austria ma kluczowe znaczenie dla tych działań. Podczas gdy podróże i studia rodziny Kim w Szwajcarii od dawna były przedmiotem dyskusji, mniej znane są ich związki z niemieckojęzycznym sąsiadem. Rzecznik austriackiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych nie chciał skomentować tej informacji. Według ONZ Korea Północna wykorzystywała swoje ambasady i misje zamorskie do nielegalnych działań mających na celu generowanie nielegalnych dochodów. Mają one obejmować handel towarami luksusowymi, które objęte są sankcjami. Północno-koreański reżim poprzez swoje ambasady ma zamawiać zakazany sprzęt niezbędny do realizacji programu jądrowego. Bloomberg przypomina również historię z 2009 roku, gdy zatrzymano zakup dwóch luksusowych jachtów, co do których istniały podejrzenia, że trafią do rodziny Kimów. W transakcji miał uczestniczyć austriacki biznesmen, któremu kilku pracowników północno-koreańskiej ambasady przekazało po 50 tysięcy euro za pośrednictwo w zakupie. Biznesmen następnie przekazał je firmom, które zakupiły jachty. Ostatecznie transakcja została zablokowana, ale ONZ opublikował sprawozdania, z których wynika, że austriacki biznesmen miał być zaangażowany w szereg innych zamówień na przedmioty od samochodów marki Mercedes po pianina.
The Cold War is of course over, and yet Vienna remains a spying hub. According to certain experts, the city has got the highest density of secret agents in the whole world.
Gdy całe państwo spowite jest biedą, ludzi jedynie czym się karmi to propagandą, rodziny Kimów, agenci zagraniczni zajmują się zakupami jachtów dla dyktatora. Nie zajmują się przemycaniem sprzętu medycznego, maszyn budowlanych czy rolnych, zajmują się za to sprowadzaniem jachtów, mercedesów, drogich pianin. Tak właśnie wygląda Korea Północna. Przypomina wam to coś? Może Antonowa, respiratory za 200 milionów, Sasinowe wybory, szpital narodowy, podwyżki dla posłów? Kojarzycie? Tak. Polska. Największym odzwierciedleniem absurdu, jaki panuje w polityce, jest to, że konkurs na Młodzieżowe Słowo Roku został odwołany, ponieważ wszystkie 5 najwyższych pozycji plebiscytu zawierały słowa wulgarne odnoszące się do w większości do polityki. Miejsce pierwsze Sasin, miejsce drugie Julka, miejsce trzecie spewuenić, synonim od spieprzyć, miejsce czwarte nawiązanie do strajku kobiet, wypierdalać, miejsce piąte PiS. W 2020 roku polityka była tak bardzo angażująca, tak bardzo absurdalna, że nawet młodzież dostosowała swój żargon do niej. Co to za absurd, że Sasin wygrał konkurs, który się nie odbył. Miejmy tylko nadzieję, że nie kosztował jednego Sasina, znaczy 70 milionów. Jakiś czas temu nawet użyliśmy tego jako suchara, ale taka jest niestety prawda, więc tym razem to samo, tylko już nie w formie suchara. To już nie jest śmieszne. Ale spokojnie, suchar na koniec odcinka i tak będzie, więc nic nie tracicie. Natomiast karuzela absurdów nie przestała się jeszcze kręcić. Zapraszam serdecznie do newsa numer 2.
Nie wiecie, to od kiedy wy żyjecie? Od miesiąca protestujemy, a wy nie wiecie, jakie są postulaty.
No ale Polska po prostu żyje z rolnictwa.
Trzech mężczyzn umieściło w okolicy domu posła Prawa i Sprawiedliwości Tomasza Ławniczka transparenty z obraźliwymi hasłami. Teraz będą odpowiadać za znieważenie funkcjonariusza publicznego. Na transparentach, które pojawiły się niedaleko miejsca zamieszkania posła, znalazły się hasła nawołujące do oddania 40 tysięcy złotych za ochronę policji, która według autorów baneru przez długi czas pilnowała domu parlamentarzysty w Nowych Skalmierzycach niedaleko Kalisza, informuje Rzeczpospolita.
To nie pierwsza akcja przed domem posła. Wcześniej podrzucono słomę, obornik i opony. Ławniczak w związku z tym złożył zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, w efekcie czego zatrzymano trzy podejrzane o wywieszenie banerów osoby. Wsparło ich kilkudziesięciu rolników, którzy pojawili się przed komendą w Kaliszu. Młodszy aspirant Małgorzata Michaś, rzecznik prasowy kaliskiej policji, potwierdziła, że wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty. Dwóch z nich przyznało się do winy, natomiast trzeci nie zgodził się z zarzutami. Na profilu Agrounii na Facebooku pojawił się wpis, w którym rolnicy opisywali całą sprawę ze swojej perspektywy. Poseł PiS czuje się znieważony? Znieważony, bo rolnicy pokazali, co oni myślą. A co myślą? Są przekonani, że zdradził. Zdradził, bo nie taką postawę obiecywał. Zagłosował przeciwko rozwoju rolnictwa w Polsce. Czytamy we wpisie.
To na tym trzeba zacząć pracę, od nowa, a nie to, co jest w tej chwili. Żadne mrożenie, a wyciągnięcie jej wtedy, kiedy rolnicy pójdą w pole do pracy.
Tak jak strajk kobiet, czy wybory 10 maja, czy respiratory, to wszystko w większości jest konik ludzi, którzy i tak nie głosują na PiS. No to rolnictwo przecież to sektor, którym PiS miał najwyższe poparcie. Nawet jakiś czas temu podczas naszego reportażu z jednego ze strajków padła taka wypowiedź. Posłuchajcie sami.
Bo byłem wyborcą PiSu, przez 15 lat głosowałem na PiS i PiS w momencie przegłosowania wprowadzanych zmian do ustawy o ochronie zwierząt stracił moje poparcie.
Jak chcecie zobaczyć całość, no to tutaj macie oczywiście link. Standardowo sonda zrobiona na naszym drugim kanale, na wasze zamówienie z komentarzy. Kanał nazywa się Co Mówią, który swoją drogą serdecznie wam polecam subskrybować, subskrybujcie go, bo sondy tam wypuszczamy regularnie co piątek o 17 i zawsze zadajemy takie pytanie, jakie chcecie wy. Wracając jednak, po co oni tak cisnęli w ogóle w tych rolników? Aborcja można zrozumieć, nie do końca ich elektorat. Wybory 10 maja, zwolennicy rządu powiedzą, że ten nie miał innego wyjścia, wszystkiemu winna opozycja. Respiratory Szumowski chciał dobrze, spieszył się. Szpital Narodowy, jak rzeczywiście skończą się miejsca w szpitalach, to może wreszcie zacznie przyjmować chorych, jeszcze da się to jakoś PR-owo uratować. Ale rolnicy? Przecież tu nie ma w ogóle wytłumaczenia. To wszystko jest jedna wielka zdrada własnego elektoratu. W jakim celu? Przecież już od początku rolnicy mieli przesrane za to, że zagłosowali na PiS. Już od początku ataki właśnie w nich, a tu nie da się od tego odciąć. No nie da się ukryć tego, za kim byli, bo na obszarach rolniczych mieszka na tyle mało osób, że mapa zaznaczona cała na kolor czerwony, czyli barwy przyjęte przez sondażownię jako te barwy Andrzeja Dudy, mówi wszystko, co im tak bardzo zależy na tych zmianach w tym segmencie, jak w dużym stopniu dzięki temu status quo wygrali wybory. Patrząc na sprawę czysto politycznie, czysto strategicznie, ciężko tu znaleźć jakiekolwiek wytłumaczenie. To trochę tak jakby nagle po wyborach wygranych, nie wiem, chcieli opodatkować Kościół. Przecież to się nie dodaje. Dlatego można dojść do wniosku, że nie jest to zagranie czysto polityczne, tylko rzeczywiście jakieś ludzkie. Nie od dziś mówi się o tym, że kariera Kaczyńskiego dobiega końca. Poza tym facet jak na polskie standardy jest już dość stary, ma 71 lat. Może zwyczajnie chciał po raz pierwszy i ostatni zrobić coś, co jest zgodne Z jego prywatnymi poglądami, a nie tylko w celach politycznych? Albo dla osobistych korzyści, które obiecał mu ktoś inny po zakończeniu kariery politycznej, co też jest ludzkie. Przecież jak to mówił nawet sam Tadeusz Rydzyk.
To, że ksiądz zgrzeszył, no zgrzeszył, no a kto? A kto nie ma pokus? Niech się pokaże.
W końcu nie od dziś jest znane zamiłowanie Jarka do zwierząt. A wiecie, kto je też miał? Taki niedoszły malarz z Austrii. Następny temat.
Utrzymująca się sytuacja nadal mocno daje się we znaki Lufthansie. Tylko do końca roku pracę utraci tam 29 tysięcy osób. Kierownictwo niemieckiego narodowego przewoźnika powietrznego potwierdziło wiadomość podaną przez tabloid Bild am Sonntag o planowanych zwolnieniach. Po tych cięciach Lufthansa zatrudniać będzie 109 tysięcy pracowników. Za granicą Lufthansa zwolni ponad 20 tysięcy pracowników. Poza tym Lufthansa sprzedała swoją spółkę córkę LSG zajmującą się cateringiem, zatrudniającą 7500 osób. W przyszłym roku Lufthansa zamierza zwolnić w Niemczech kolejne 10 tysięcy osób. Rzeczniczka Lufthansy tymczasem poinformowała o rosnącym zapotrzebowaniu na loty pasażerskie w okresie świąt i na Sylwestra. Liczba zakupionych biletów na loty na dwie wyspy kanaryjskie, Teneryfę i Fuerteventurę wzrosła trzykrotnie. Jednocześnie aż czterokrotnie wzrosła liczba zamówień na bilet do Kapsztadu w Republice Południowej Afryki i do Cancun w Meksyku. Podobnie jak inne linie lotnicze, Lufthansa poniosła ogromne straty wskutek koronakryzysu, uziemiając ogromną część swojej floty i drastycznie redukując ofertę. Pomimo pomocy finansowej państwa Lufthansa odniosła po trzech kwartałach tego roku straty w wysokości 5,6 miliarda euro.
Lufthansa nie upadnie, to narodowy przewoźnik, Niemcy ich uratują, to tak jak z polskim lotem, ten też nie upadnie, bo co by powiedział minister aktywów państwowych, ten czy jakikolwiek inny. Duma narodu polskiego, LOT zbankrutowała, no tak nie może być, mit siły musi trwać, ale zwolnienia to co innego, zwolnienia to redukcja kosztów, która nie jest na tyle istotna, żeby zniszczyć mit siły. Mimo wszystko 29 tysięcy osób do końca roku, spora liczba dla każdej korporacji, dla każdej gospodarki. To pokazuje, jak słabo trzymają się Niemcy. Spójrzcie tylko na ich PKB. W tym roku minus 12%, spadek produkcji o 12%. To potężny cios dla każdego. Stopa bezrobocia w lipcu 6,4 nie jest może jakaś porażająca, ale trzeba pamiętać, że w Niemczech, podobnie jak w Polsce, statystyki są zaniżone przez różnorakie tarcze antykryzysowe i inne mniej lub bardziej konieczne daniny socjalne, których przecież warunki w końcu też się wyczerpią, a ludzie będą musieli wylecieć na bruk. A to, że taka sytuacja występuje w jednej z największych państwowych spółek w Niemczech, mówi bardzo wiele właśnie o tym, jak realnie wygląda obecnie niemiecki rynek, w jak głębokim kryzysie są obecnie i podobnie jak my mogą się z tego dołka nie odbić, zwłaszcza jeśli dalej będą problemy z budżetem unijnym lub nawet kiedy już popłynie z niego kasa, to mogą przecież wynikać kolejne komplikacje, jak chociażby to, że obecny budżet będzie pierwszym, który tak de facto w zdecydowanej części trzeba będzie zwrócić. Biorąc pod uwagę to, jak obecnie szastane są pieniądze na lewo i prawo, przynajmniej w Polsce, wszyscy doskonale pamiętamy 70 milionów Sasina na wybory, ale nie każdy pamięta chociażby 14 milionów więcej od Sasina, które wydał Morawiecki w pół dnia na chryzantemy. Serio. Zatem może być tak, że kraje, w tym Niemcy, co widać po obecnych trendach, nie będą w stanie spłacić zadłużenia względem całej wspólnoty lub, i tu nie wiem co gorsze, znowu będą musieli zacisnąć pasa, żeby mieć możliwość spłaty. I tak źle, i tak niedobrze. A jedyną dobrą informacją jest dla nas tutaj to, że Niemcy też mają źle. Ale dobra, nie zanurzajmy się może tak głęboko w złe wieści, bo pora na ciekawostkę, która o dziwo jest pozytywna. Chociaż nie do końca. Ale nikt nie umarł.
This happened Wednesday night. Watch this. The pilot narrowly missed several vehicles before hitting an SUV as it skidded to a stop. The woman's car was totaled, but
Awaryjne lądowania samolotów zawsze wzbudzają wiele emocji, jednak to, do którego doszło w Minnesocie w USA, jest zdecydowanie jednym z najbardziej wyjątkowych. Pilot Craig Gifford wylądował bowiem na ruchliwej ulicy między jadącymi samochodami. To cud, że nikomu nic się nie stało. Te mrożące krew w żyłach sceny rozegrały się w środę wieczorem na ruchliwej drodze 35W w Minnesocie. Niezwykłe nagranie pokazuje awaryjne lądowanie jednosilnikowego niewielkiego samolotu Balansa pilotowanego przez 52-letniego Craiga Gifforda między jadącymi samochodami. Na pokładzie znajdowały się wówczas dwie osoby, ale cudem nikt nie został ranny. Choć niedokładnie o taki system transportu multimodalnego nam chodzi, to cieszymy się, że nikt nie został ranny i jesteśmy pod wrażeniem wysiłków pilota, aby wpasować się z góry między jadące samochody, napisał w mediach społecznościowych Wydział Transportu Minnesoty, dołączając nagranie awaryjnego lądowania. Nie jest tajemnicą, że żeby dokonać takiego wyczynku, trzeba posiadać ponadprzeciętne umiejętności. Dlatego nie dziwić powinien fakt, że Craig Gifford zajmuje się tym zawodowo. Jest pilotem akrobacyjnym reprezentującym Stany Zjednoczone w zawodach na całym świecie. W 2017 roku zdobył nawet brązowy medal w Mistrzostwach Świata. Piloci są uczeni radzenia sobie z awariami silników i innymi podmiotami, gdy trzeba wykonać awaryjne lądowanie. To i doświadczenie w akrobacji lotniczej z pewnością przydało się w tej sytuacji, komentuje jeden z pilotów. Sam Greg Gifford odmówił komentarza w sprawie, podkreślając, że w sprawie toczy się śledztwo Narodowej Rady Bezpieczeństwa Transportu i Federalnej Administracji Lotnictwa.
an investigation is underway. The pilot is a member of a prize-winning U.S. precision flying team.
Z lądowaniem na ulicach jest zazwyczaj taki jeden zasadniczy problem. Samochody na nich jeżdżą. Ale tak na poważnie, równie dużym problemem są linie energetyczne i te wszystkie słupy, a tu proszę, ktoś zdołał wylądować. Chapeau bas. Jak widzicie, da się zrobić coś mało możliwego, coś trudnego i może w takim razie jakieś, nie wiem, reformy edukacji, systemu ochrony zdrowia. Drodzy rządzący, macie przykład, że się da, jak się tego chce. Zapraszam do drętwego słuchania. Dzień dobry, chciałbym się umówić na wizytę u lekarza. A co panu dolega? No jeszcze nic, ale chuj wie, co będzie za 50 lat.
Tego drętwego skora mamy od Dawida FC, za co serdeczny szacun, no i oczywiście otrzymujesz od nas złotego lekarza. A jeśli ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą bardzo serdecznie Cię zapraszam. A tymczasem przypominam bardzo wszystkim o tym, że na LetyShops możecie sobie sporo zaoszczędzić na dowolnych zakupach, zwłaszcza tych świątecznych, które przecież no święta nam tutaj się zbliżają, a tuż po świętach, tuż po Nowym Roku przecież będą mega wyprzedaże, na których nie dość, że możecie kupić coś taniej, to jeszcze bardziej zaoszczędzić, dlatego link w opisie, koniecznie instalujcie sobie wtyczkę LetyShops, bo po pierwsze nic Was to nie kosztuje, a po drugie oszczędzacie sporo hajsu, a po trzecie zrobiliśmy przecież naprawdę zajebiaszczy spocik reklamowy na początku odcinka.
Weź troszeczkę pod uwagę.
Może na koniec w napisach końcowych pokażę Wam go jeszcze raz, żebyście nie zapomnieli. LetyShops, linki w opisie, trzymajcie się cieplutko, no i heja. Co ja właściwie robię? Przecież ubiera się choinkę, a nie statyw. Tyle, że ja choinki nie mam. No i co ja teraz zrobię? Przecież teraz to już na pewno ceny to z kosmosu jakieś. A nie! Tu z pomocą przychodzi partner dzisiejszego odcinka, firma LetyShops. LetyShops to cashback, który działa na zasadzie polecania swoim użytkownikom firm, z którymi współpracują, za co oni dostają prowizję i tą właśnie prowizją dzielą się z nami, z użytkownikami LetyShops, czyli mówiąc wprost, za wszystko płacicie mniej. Wystarczy się szybko zarejestrować, pobrać wtyczkę na swój komputer lub telefon i przy każdym zakupie będzie Wam się wyświetlać powiadomienie, ile kasy zaoszczędziliście. Co więcej, LetyShops działa w ponad 3000 sklepów, więc zawsze możecie trochę kasy odłożyć. Zobaczcie, jakie to proste. Muszę kupić tę choinkę, o której mówiłem na początku. Wchodzę na Allegro, wpisuję choinka 180 cm na pniu z szyszkami, aktywuję wtyczkę, kupuję i w ten sposób zaoszczędziłem. No i tyle. Takie to proste. Więc jak też kupujecie prezenty lub choinkę, jak ja na ostatni moment, to wiecie, jak świetnie można sobie poradzić z tymi absurdalnymi cenami. Link jak zawsze macie w opisie i przypiętym komentarzu.